Siemanko! Dzisiaj będziemy grać w Hide the Body. To jest Wojtek jak coś.
Siemano.
Wojtek dzisiaj ma inny skin, bo jest na koncie mojej, mojej siostry. Dzisiaj u mnie nocuje i nie, ma, nie wziął laptopa ze sobą. Dziwak.
No. Nie dziwek, po prostu mam komputer i nie da się tego ze sobą wziąć.
A bo on... Weź bądź cicho. <laughs> Okej, nieważne.
Dobra, dawaj.
Chodź do...
Grałeś w tą grę, bo ja nie, nie wiem.
No grałem, grałem, to jest mega fajna gierka.
Ja nie wiem, o co tutaj chodzi.
No, e, czekaj. E, house. Nie, czekaj.
Twórz. Zrobiłem, zrobiłem.
Ja, ja robię, ja robię. Chodź, wejdź, wejdź. E, nie jesteś. O nie, czekaj, czekaj, no bo to nie może być tutorial.
Czekaj, muszę tylko coś zrobić.
Easy, normal. E, players dwa. Create. Chodź. Okej, są dwa. Okej, jesteśmy w grze.
Hmm.
I tutaj cię, e, zaraz przyjdzie jakiś typek. Weź jakąś broń, byle jaką.
Mam szafkę.
No, ja mam krzesło. Tutaj zaraz przyjdzie typek. Musimy go walnąć i potem schować ciało. No, nasz kolega przyjdzie. Opa. Nasz kolega przyjdzie i będzie e, nasz, e, i będzie e, patrzył.
Zobaczyło to trochę takie... Trochę takie nielegalne.
Co nielegalne? On nas denerwuje.
Oto on?
Nie, no to on.
Patrz, co ja mam.
<laughs> No to ty rób, no bo ty jeszcze nigdy tego nie robiłeś.
To trzeba go bić?
Jeszcze nie, czekaj, jeszcze nie. No bo on jeszcze ten, nie zapukał.
Oj.
Musi zapukać. Chodź do środka.
Dobra. Puka?
O, jest, jest w środku.
Jest.
Trzeba go zabić. Zatukaj, zatukaj go.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
A masz. Czekaj, to trzeba jakoś...
Ja biorę opony, będzie lepiej chyba.
Nie, to trzeba nóż, to trzeba nóż! Szybko!
Gdzie jest nóż?
Nóż był w tym pokoju chyba. Mam nóż! O nie!
Ja patrzę. Ja mam lodówkę.
Nie, nie, on już, ten, ten przyjaciel to już...
Mam lodówkę.
Przegraliśmy, prze, przegraliśmy.
A, do...
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem.
Dobra, ja mam lód...
Zbagował się, nic nie mogę zrobić!
Mam, mam lodówkę.
Nie! Zbagował się! Restartaj, no bo nic nie mogłem zrobić, zbagował się.
A.
Z... Pokonałem go noż, nożem i potem zbagował się.
Dobra, to teraz już około wiemy, jak ta gra chodzi.
Tutaj jest nóż, to ja biorę już od razu.
Dlatego już... No.
Ja biorę od razu nóż.
Mamy wziąć coś lepszego?
E, nie, ja już go zabiję nożem. Zatukam go. Już go zatukałem. Bierz, wywalaj nóż. Ja mam super, super kryjówkę na e, tego typka. Tutaj jest szafka na dole, można go zamknąć.
Nie, ja nie mam żadnych broni.
Ja już go zatukałem.
Aha.
Zamknij się, zamknij się. Okej, już jest przyjaciel.
O, tu jest nóż!
Już, już zatukałem, już zatukałem. Przyjaciel.
Mam go zabić?
<laughs> Nie da się zabić przyjaciela.
Okej. Dobra, bo ja, ja pierwszy raz tą grę gram, dlatego nie wiem, o co chodzi.
No, no, pierwszy raz. I tutaj można w szafkach chować, bo ja go tutaj schowałem w tej szafce. Tej metalowej tutaj. I on nie widzi.
A kto pozwolił jemu w ogóle zaglądać do naszego domu?
Ale no właśnie, idź mi stąd, proszę pana.
Można go wywalić, ale za robuxy.
Proszę pana, niech pan tutaj proszę wyjdzie, no bo tu jest teren prywatny i nie chcę, żeby pan tutaj sobie chodzi po moim domu.
Za dziewiętnaście robuxów. To jest nasz, to jest nasz kolega. O nie, kolejny teraz przychodzi.
Aha.
Gdzie ten nóż wziąłeś?
Nóż, e, tutaj zabijam go.
Zabijaj, zabijaj. Zaraz tu kolejny przyjdzie.
Chodź tu.
Kolejny tu zaraz przychodzi.
Ja tak jak w filmie będę rzucać z daleka.
Zabij, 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 zabij. Okej, okej. Ja go chowam, ja go chowam. Tutaj szafka od razu. To tutaj.
O.
O nie, o nie, o nie.
Szybko. Nóż też to wam.
O nie, nie. No, idealnie. Ej, to łatwe akurat było. Wiesz, wiesz to? Żeby, żeby nie wyglądało podejrzanie.
Jest, jest, jest.
Jest przyjaciel. Na dworze też można chować. Na dworze też można chować.
Siema, ten sam przyjaciel przyszedł.
No bo on to jest jakiś, jakiś detektyw. Można też za kanapą chować.
Aha, okej.
Raz, raz grałem z, grałem z Laurą i schowaliśmy za kanapą i on się nic, nic nie widział.
Z twoją siostrą?
No. Czekaj, czemu ja użyję? Ej, można kucać! Patrz, tutaj jest. Czekaj, ta szafka, no bo...
Ta szafka trochę denerwuje, weź ją wyrzuć poza dom.
Z domu go wy...
Ej, gdzie on jest? A tu.
Pek. Już nie znajdzie tego ciała, no bo już go e, ominął ciało. A gdzie ten nóż?
Dobra.
No i kolej, kolejny przyjdzie.
Mam go tutaj. To masz, zabij ty go, ja go jakoś chowam.
No ty go teraz chowaj.
Gdzie go chować?
Pa. Ej, można coś na, na dworze? Chowaj do, go za chatkę. Chowaj go za chatkę. Można tam w ogóle pójść?
No dobra. O, tutaj jest, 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 jest.
Nie, za chatkę nie można. To chowaj go za dom. Czekaj, można zobaczyć. Zobaczę, zobaczę. Nie można. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, dawaj, daj mi, daj mi.
Nie, ja to już zrobię, ja już to zrobię. Patrz tu, patrz tu.
Dobra, jak się... <clears throat>
O nie, zepsułem, zepsułem. Mam nadzieję, że już go nie będzie widział. Mam nadzieję. I krzesłem jeszcze to jakoś zakryj. Okej, proszę, proszę.
Siema, przyszedł i on.
O nie, zauważył to. Zauważył.
Dobra.
Głupi pomysł pod stołem to chować.
No, to już wiemy na później, że już nie można po prostu...
Można, można, raz to chowałem, nawet za kanapą schowałem.
No tak, ale trzeba być ostrożnie.
Tylko... No, ostrożnie trzeba robić. Dawaj, restart. Jeszcze raz.
Zaraz.
Okej, bierz nóż.
Ej, ja już otworzę te szafki tutaj, nie?
No.
Żeby było. Łóżko tutaj można...
Pyk. Nóż jest na dworze jak coś. Ja oczywiście tutaj do szafki.
Do zamarki można go włożyć. Zamarki? Zamarki.
Nie, nie, nie! Czemu on, czemu on się nie kładzie?
Jest!
Jest!
W ostatniej sekundzie.
Nie! W ostatniej sekundzie nie.
Ej, dobra, ja patrzę, czy można gdzieś indziej. Nie, nie można. Ja patrzę jakieś kryjówki.
No patrz, patrz, patrz. Ej, czekaj, można do lodówki?
Można.
Dawaj, następne ciało do lodówki.
Ja mam plan. Patrz, żeby tutaj nie przeszedł.
On już pomin... Ej, nie, on tu i tak przyjedzie. To głupia.
Nie, nie. Ja jestem po prostu... Moja myśl jest po prostu taka mądra, że nie przejdzie.
Ej, następne, chodź, następne do lodówki, a potem za, za łóżkiem próbujemy. Nie?
No. Nie, po prostu, po prostu będziemy wszystkie tutaj kłaść. kłaść.
Ja musimy w ogóle zobaczyć, czy on tu przyjdzie. Już czekam na niego z nożem. A masz?
Dobra, ja otworzę na lodówkę już jest.
Już, już otworzyłem wcześniej. I'm pancake, I'm pancake. Jakby co, to ja nie jestem kanibalistą.
Dobra, wbiegaj w tą.
Okej, jest, jest.
Dobra. Może zrobimy coś do jedzenia dla tego kolegi.
Przeszedł, widzisz? Bez problemu.
Przeszedł.
Tam nie przechodzi, tam nie przechodzi. To możemy tutaj jakoś schować.
To telewizor tam położę.
Ej, zabagował się. On musi tu przejść. Nie, prze nie pójdzie dalej. Prze przeszedł tak.
Przeszedł.
No kurde.
Dobra, kanapa na to. Położę ją tak, żeby później położyć te kubki.
Okej, on już nie zauważył tego ciała. Ja już idę po nóż.
To ja tutaj posprzątam. Telewizor nam trochę spadł.
Telewizor?
No.
Hmm.
Mam nadzieję, że mama nie zabija.
<laughs> Jo, ale ten już fajnie wygląda. Jak coś, to nie jestem mordercą. Nie dzwońcie na policję.
Po prostu to jest gra.
No, że fajnie wygląda. Wcale nie w prawdziwym życiu. <laughs> Nie dzwońcie na policję, proszę was.
Co chciał robić dzisiaj Leon?
Twój nick to Leon.
Nie, ale jak krzyczał ten typ.
<laughs> On tylko powiedział cześć, a ja takie, denerwujesz mnie. Nie ma cześć.
Ej, no mieliśmy przecież go za kanapę.
Nieważne, poduszko. Poduszko.
Nie! Szybko za szafę!
Do szafy, do szafy. Nie, już poduszko, już poduszkiem musi zostać. Ej, mam nadzieję, że nie zauważy. Jak zauważy, to jestem śmiorip.
Położę krzesło przed te.
Ej, jak on nie zauważy, to jest ślepy, nie?
Idzie, idzie. I?
Ja załatwiłem sprawę.
<gasps> Nie widzi!
Załatwiłem sprawę.
Nie widzi! Ale...
Załatwiłem sprawę.
O, C można unlockować myszkę. No C można unlockować. Okej, tutaj kolejny nóż. Kolejny raz biorę nóż. O, patrz! Tak ten mu teraz wbijał, pa. Pa, rzuciłem w niego.
<laughs> To tak jak w filmie.
No i teraz do tej e, e, szarej szafki. Easy. Ej, można rzucać na F. Nie, tutaj już ktoś jest.
<laughs> Właśnie widziałem.
Ej, pa, na F można rzucać nożem.
Straszyłem.
Na F.
No F?
Pił! No, na F. Jak coś, to nóż jest na dróżce.
No ja sobie chyba zrobię coś, wezmę coś z lodówki chyba.
Nie! O, a co to tutaj jest? Nie, nie, on tu przyjdzie, on tu przychodzi.
U. Patrz, ja tam załatwiłem sprawę, patrz.
A nie, no. No bo jak?
Patrz.
Co? On tu i tak przychodzi.
Nic nie ma. Ja załatwiłem sprawę.
Na szczęście nie zauważył.
Jak? Ja, ja tutaj piętnaście szafek położyłem. A tutaj jeszcze... O.
Okej, la la la.
Ja mam plan.
Co?
Położę taką szafkę przed drzwiami, żeby nie mógł tutaj wchodzić.
Rzucę w niego nożem. Denerwuje mnie. Pa, jak rzucam. Chodź zobaczyć, jak rzucam. Chodź zobaczyć.
Czekaj.
Chodź na dwór zobaczyć.
To tutaj.
Pam!
No.
I teraz za kanapę, teraz za kanapę. Nie przygotowaliśmy się. Przygotowaliśmy się za kanapę. Ej, może tak być, może tak być.
Ole zrobiłem. Nie, ej, chodź tutaj do mnie.
Jest za kanapą już. Już jest za kanapą. Mam nadzieję, że go nie znajdzie.
Położę tam coś. Ej, wejdź tam do tego jednego pokoju.
Tam gdzieś chowaliśmy?
No.
Nie zauważył.
To, czekaj, chodź szybko, zobacz. Wejdziesz tutaj?
Ole. Restart.
Dobra, zaraz zrobię znów tak i tam będziemy wszystkie rzeczy kłaść.
No.
Przecież tam nie wejdzie.
No. Ale jak my tam wejdziemy na to?
No kurde, nie wiem. To czekaj, ja już to będę planować. Nie no, łatwo. Tak.
Tylko zabiłem? Okej. Moja ulubiona szafka. Zawsze z niej korzystam. Nie, nie, nigdy z niej nie korzystałem.
Kurde, nie mogę teraz otworzyć drzwi.
Czemu?
O, mogę raczej.
Okej, ja już schowałem ciało.
Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź, szybko.
Gdzie?
A nie, już schowałeś ciało? Gdzie, gdzie schowałeś?
No schowałem, schowałem. E, w tej mojej ulubionej szafce na dole. Tej, tej na, na samym dole.
Tutaj?
Na samym dole.
A na dole?
No. Nie tej szarej.
Ale...
I patrz, teraz nikt nie wejdzie.
No, no, tylko my. Nie, on też wejdzie, no bo on może przesuwać. On ma super moc przesuwania.
Dobra, czekaj.
Wejdź w środku. Przesuwa nawet łóżko. To moje łóżko, weź go nie przesuwaj.
Patrz, teraz nic nie rób, nie wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie. Co jak mu przesunę to łóżko?
A czemu on laguje?
A, no bo on musiał tu przejść, dlatego przez... E...
Patrz.
A ja też nie wyjdę.
<laughs>
Stary, ja muszę wyjść. O.
A nie, nie działa.
Wyjdzie i tak. Gra na to nie pozwala. I'm pancake. I'm pancake. Tu, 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 I'm a pancake. Tu, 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 I'm a pancake.
Dobra, to ja przygotuję to ja szafki otworzę.
Tu, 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 I'm a pancake. Tu, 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 I'm pancake.
Łóżko tak wyżej położę, żebyś mógł... A nie.
I'm pancake. Pancake. Tu, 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 I'm pancake. Pancake. I'm pancake. Hej, co tam trafiłem? Chyba, nie wiem, nie widziałem. Dawaj pod stół znowu. Pod stół?
Dobra, zabijam go jeszcze raz, patrz. Siu.
Jest pod stołem, jest pod stołem. Mam na... No nie, no go zauważy.
Lodówką.
Się lodówką go za... No nie, no widzi. No pod stołem to w ogóle zły, zły pomysł jest. I'm pancake. I'm pancake. Tu, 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 tu. Nie zrobiliśmy restart.
I'm a pancake, I'm a pancake.
Jak... Gdzie jestem? O kurde, nie zrobiłem restartu.
O kurde.
Chodź do lobby. Wejdź z gry i wejdź we mnie.
Dobra.
He? A, error.
Mogę dwa komputery?
Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie.
No bo ten debil.
Musieliśmy wejść do lobby. Wojtkowi się coś zepsuło. Nie bierz tej mapy, no bo to jest ten.
No mi.
To jest zrób średnie.
To?
Tą mapę, tą mapę. Normalny i tą mapę. Nie. Normalny. I no otwórz.
Okej, let's go.
I'm pancake, I'm pancake. Tu, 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 tu.
Szkoda, że nie można tutaj robić shift locku. A nie, tak i tak już ma tutaj.
O, pa, pa, patrz, patrz, kucam. Mogę kucać. To jest najważniejsze.
Patrz, patrz. Ej, mogę dać jed...
<laughs> Ej, kucnij, kucnij, kucnij. Jak to dziwnie wygląda.
Ej, daj, ja chcę jednego headshota.
Okej, musisz rzucić na F. Bum!
No wiem, wiem.
Headshot.
No teraz robimy nasz rekord. I... Psiu. Co za headshot.
Okej, pierwsze do szafki oczywiście. Drugie też do szafki. Najpierw robimy, najpierw wypełniamy wszystkie szafki, potem robimy.
Ja tam tą szafkę już w garażu otworzę.
Otwórz wszystkie szafki. O kurde. Hej, czemu on się tu nie mieści?
W ostatniej chwili, w ostatniej chwili.
Ostatniej chwili.
On wypadał!
Wypadł? Nie.
Nie, wypadał cały czas.
Zamknij to całkiem.
Jest zamknięte, on już nie zauważy.
Siema!
Gdzie idziesz? Ja to mój garaż, tam nie wolno. Zakaz wstępu.
Dawaj, zamykamy go, zamykamy go, zamykam go. Kurde.
On ma super moc przesuwania rzeczy. Ale jego nie można zamykać.
No i już nikt nie wejdzie. I nie wyjdzie.
Kurde. Muszę wyjść, żeby zabić tych. Nie zabić oczywiście.
Pogłaskać na głowie.
No, pogłaskać z, y, nożem na głowie. <clears throat> Gdzie?
Patrz, nie wyjdzie.
Weź, bo nie będziemy mogli nic zrobić, nie dostaniemy kasy.
No, wyszedł, wyszedł. Dobra, daj, daj temu headshota.
Pa, teraz naprawdę zarobię.
A nie, czekaj, tu tobie muszę otworzyć, żebyś wszedł.
Muszę zrobić headshota. Robię headshota.
Dawaj do lodówki go.
No okej, otwieraj. Robię headshot. Pa, pa, headshot. Patrz. Był headshot! Był headshot, był headshot.
Ej, dawaj tutaj. Ja się z nim schowam.
Kurde, nie mieści się. Nie, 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 kurde, wypadł, wy, wy, kurde, debilu.
Pomocy. <laughs>
Gdzie on jest? E, mam nadzieję, że nie zauważysz tego. Nie zauważył!
Co?
O, zamknęło się! A, zamknęło się.
O, dzięki mi. Nie. Położymy to jeszcze na to miejsce. Musimy to jakoś tunąć.
I następne to lodówki.
Do lodówki to ja chcę wejść. Weź mnie zamknij. Gorąco mi.
Jesteś ciałem.
<laughs> Weź, otwórz.
<laughs> Okej, teraz sobie coś zjem.
Otwórz.
O, idealnie do zjedzenia.
<laughs>
Am, nam, nam.
Otwórz. <laughs> Zamknij. Otwórz. <laughs>
Wychodź. Ciało musi tam być.
Co mam za żartwę? Daj, ja chcę headshota.
Gdzie kolega? Masz. Gdzie kolega w ogóle? O, tutaj.
Headshot.
Nie, nie mogę powiedzieć, że to był headshot. Tu, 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 tu.
Ej, czemu on laguje tutaj?
O kurde. Ja go biorę, ja go biorę, ja go biorę.
No i po nas.
Kurde. Dwa sekundy, nie mamy szans, nie mamy szans. Na szczęście pierwsze miejsce, gdzie on sprawdza, to jest kuchnia.
Nie.
Okej. To już chyba za długo.
Hmm.
No, daj do poczekalni. No to już chyba za długo.
Dobra.
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się następnym razem.
Nara.
Nara!
Mo- mam nadzieję, że ma z moim prawdziwym skinem.
I?
Zostawcie subika, lajka i lepiej z, z dzwoneczkiem.
Właśnie. I wejdźcie na mój kanał.
No, e, kanał to Broski.
Broski, em, taki, e,
Broski e, Br
taki minus, ale dolny i game.
Games. Wbijajcie na e, wszystkie kanały, zostawcie subika na każdych kanałach i widzimy się na następnym odcinku.
Ja będę też robić video.
Pa!